Mówię. Hmm. Problem. Taka pogoda. Ile leży już gałęzi. Co jakiś czas trochę mocno zawieje. Trochę w tej chwili akurat troszkę się uspokoiło, ale straż pożarna już ma co robić, bo złamane gałęzie. Ta sama energetyka ma pełno zgłoszeń. Proszę bardzo. Taka pogoda jest jesienna. Liście na drzewach, więc łatwo się łamią te drzewa. Tutaj pełno gałęzi leży. Może pojadę jeszcze w okolice Katowic w tym, w tym miesiącu. Miałem na Light Move Festival jechać wczoraj, ale pogoda jeszcze psuła. Za Kauflandem budują magazyn wysokiego składowania w fabryce drzemów. Trzecie piętro. No to dzisiaj transmituję na żywo na, na YouTube'a, bo nie mogę mi filmu za bardzo zamieścić, chyba że telefonem nagram, ponieważ zmieniam warunki współpracy w kablówce. sto czterdzieści czterdzieści płaciłem za internet sto pięćdziesiąt mega i pakiet złoty telewizji, a teraz będzie osiemdziesiąt złotych za te usługi od października, z tym, że sześćdziesiąt złotych będę musiał jeszcze zapłacić w październiku za podłączenie, to będzie nadal sto czterdzieści, ale już od listopada będę płacił o sześćdziesiąt złotych mniej. Także tutaj koszt sześćdziesiąt złotych czterdzieści groszy mniej gdzieś tam. Dokładnie jak buja tymi drzewami. Są już szkody. Jest pełno liści, pełno gałęzi leży. Wierzby są dosyć kruche.
Renegocjuję umowę z Vectrą, można tak powiedzieć. Nie mogę przez telefon tego załatwić, oni nie chcą po prostu jakby obniżyć kosztów, to trzeba kombinować po prostu. A to też mówię, że nie za bardzo tak może to zrobić, ale, ale, ale mi tak zaproponował to. Chociaż nie ma nic ich w regulaminie, żeby nie można było od razu. Awarii prądu M O P Skoszewy zamknięte. Taką dostałem, takie powiadomienie dostałem przed chwilą. Nie ma zasilania na M O P Skoszewy. Przy autostradzie A dwa chyba. Mam takie ostrzeżenia z R, nie, nie R C P, tylko jak to się nazywa? R S O, Regionalny System Ostrzegania. Tylko trzeba to sobie zainstalować. Samo to nie przyjdzie. Co jakiś czas wieje mocniej. Oczywiście ostrzeżenia są do dwudziestej drugiej dzisiaj o wichurze. Pogoda taka mrzawka pada, taki drobny deszcz. Wykorzystałem okazję, umyłem okna. Biorę po prostu ten, biorę ściągaczkę i, i, i wtedy już zacieków nie ma na szybie, na zewnętrznej szybie. Wykorzystuję taką okazję do, do mycia, szybkiego mycia okna. Ja muszę zamknąć, bo to się robi nieciekawie. Zimno. Było ciepło, ale teraz już się ochładza. Bo z szesnaście osiemnaście są takie kawałki liści właśnie widać. No tutaj zobacz, zobacz to, co się teraz dzieje. O, proszę bardzo, ile leci gałęzi z, z drzew. O, proszę bardzo. Podmuch, poryw taki mocniejszy teraz w tej chwili. Jutro nie jadę, bo muszę umowę podpisać z kablówką. Nową. O, niższe koszty po prostu będą. Przepłacałem, bo to sześćdziesiąt złotych za dużo płaciłem za kablówkę. Internet. Teraz w nowych, nowych umowach się płaci osiemdziesiąt złotych na dwadzieścia cztery miesiące bodajże jest umowa. Już obiad robię i muszę tutaj pilnować garów. Kurczaka w sosie. Tak, nie. Często robię.
Może nie na żywo. Kupić. Ile wkurza, były winiary, to musi być jakieś pierdolone Nestle. Nestle, Nestle, chciałem Nestle, kurwa. Wszystko, wszystko trzeba wyprzedać, cały polski majątek. Tego Trzaskowskiego to czasem trzeba by skutecznie uciszyć, bo to, co on wyprawia, ostatnio pięćset plus kasę Warszawa dostała, to, to, to roztrwonił. Dziad jeden. Nie powinien się bawić w politykę, ale czasem pewne rzeczy mnie wkurzają. Powinien odejść od polityki, z, z dymis- podać się do dymisji. Tak samo jak te oczyszczalnia ścieków. Udaje, że nic się złego nie stało. Takiego prezydenta Warszawy, kurde, wybrali. P O, P O. Niestety no, internet dzisiaj yy, wyłączyłem z Vectry, yy, oddałem sprzęt. Jutro, <laughs> jutro znowu dostanę z powrotem ten sam sprzęt, bo będę płacił mniej po prostu. Jeszcze nie w październiku, ale od listopada. Zamiast stu czterdziestu złotych będzie osiemdziesiąt, to abonament. Dlatego mówię, tak dzisiaj trochę nadaję na żywo z telefonu. Jakiś filmik musi być na YouTubie. No. Straszna wichura. Dobra, kończymy. Tylko jak to skończyć?